Przyjaciółka mojej mamy była zbyt miła, by ją poprawić. Gdy byłam w przedszkolu, moja mama zaprzyjaźniła się z jedną z innych mam, która pochodziła z Turcji i znałam ją jako Nekir. Mieszkała blisko i regularnie urządzały spotkania dla dzieci. Spotykały się na spacerach po naszej okolicy i na kawach. Ostatecznie stały się bardzo bliskimi przyjaciółkami i są nadal bardzo blisko nawet po prawie 25 latach. Nie widziałam mojej mamy przez jakieś pół roku, ponieważ przeprowadziłam się do innego kraju. Gdy w końcu spotkałam się z moją mamą, jakoś poruszyła temat swojej przyjaciółki, ale zmieniła środkową literę. Gdy ją poprawiłam, odpowiedziała, że powiedziała to dobrze. Zaczęłam się martwić, że zdrowie psychiczne mojej mamy tak szybko się pogorszyło w ciągu pół roku, ale nie. Okazuje się, że po prostu przez 25 lat nazywała swoją najlepszą przyjaciółkę złym imieniem i dowiedziała się o tym niedawno, ponieważ jej przyjaciółka była zbyt miła, by ją poprawić.